No to cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj tak nietypowo z garażu, ale można powiedzieć przygotowawczo do ostatnich prac w polu. Czyli mianowicie trzeba sprawdzać, dolać oleju, bo troszeczkę roboty jest. Takiej ciężejszej, lżejszej. No ale trzeba to zrobić, także nigdy tego nie nagrywałem, także takie przygotowanie, obsługa codzienna trzeba zrobić. To jest najważniejsza rzecz, żeby to wszystko ładnie chodziło. Tak jak tutaj, tak tutaj trzeba zrobić. No i tutaj trzeba... O kurwa. Uciekło. Mhm. Ale tak to jest, jedzie się nawet na ryb, zbiłem piątkę z Grzesiem, pogadałem i <laughs> uciekło, także podejrzewam no od tego. Nie no, trochę się śmieję. Tutaj muszę odkręcić tylnią pokrywę i zobaczyć, bo coś mi zaczęło pukać. Podejrzewam, że tutaj jest ten mały trybek i on coś zaczął mi chyba szwankować. Więc podejrzewam, że on coś tam albo się odkręcił i zeszedł. No i podczas jazdy bił ostatnio, więc no trzeba to zrobić. Także no spokojnie. Coś tam też porobić, sprawdzić olej w skrzyni od malucha i sprawdzić olej w silniku, czy ma. No i tak to się prezentuje. Także dobra, bierzemy się do roboty. O, oczywiście tutaj kiedyś był Orlen, nie wiem czy dalej jest, ale na naszej stacji już tego nie ma. Więc jest Jasol 10W40. Czasami leję 15W40 z tego względu, żeby jak widzę, że jest mało, a trzeba tylko dolać, nie trzeba wymieniać, no to leje się to 15W40, żeby to ładnie wszystko wymieszało się. 15W40 jest bardziej taki, no można powiedzieć, nie jest gęsty jak 10W40. 10W40 jest bardziej gęściejszy. No i leję to, żeby się ładnie wymieszało przed wymianą. Ale tak przeważnie jeżdżę na 10W40 i nie narzekam. Od nowości wlewam ten. Kiedyś był Orlen. Tutaj pisało Orlen, żeby nie było.
I to jest ten sam w sumie olej, także leję tutaj od 4 lat i tutaj nic się nie dzieje. Także tak to wygląda. Jedyne, co w silniku tutaj było zmienione, no to jest drugi stawiony no, gaźnik, bo tamten oryginalny wysiadł. A tak on tutaj sobie chodzi dosyć dobrze. No, że źle to nie wygląda. Tylko tutaj jest więcej, o, tu były te truskawki, psia krew. Tu jest dużo perzu. O, się zaczyna taka kupeczka. Tutaj. Kurwa mać. Ale ja to wytępię. To się wytępi. No to mi się podoba. Taka robota to jest naprawdę fajna. Powiem wam, jak się dobrze ustawi ten kultywator, to naprawdę robi robotę, ale jest pulchno. Pulchno. Jak diabeł jest. Trochę popadało też. No ale to dosyć ładnie wygląda. No. Po dentyście muszę jakoś się odstresować, wymyślić sobie <laughs> robotę na połowę dnia. Masakra. Nie lubię chodzić do dentysty, no ale jak trzeba, to trzeba. Dobra, czas go złożyć. Udało się. Ogarnąć tego trzeba zaczepić blachę, dopompować znowu powietrze i można jechać. Zaorać. No, zapomniałem powiedzieć, co tu było. Więc no było to, że tutaj się wyrobiły jakby gumy od silnika, trzymania silnika, no i puściły troszeczkę śruby. Tutaj właśnie te mocujące silnik i silnik się przestawił w tamtą stronę. I to powodowało to, że po prostu sobie już chodził po trybie łańcuch.
Także było trzeba przesunąć do góry, deczko podciągnąć i teraz jest dobrze. No minimalny luz jest. O, taki. No ale tak miał zawsze. Dużego nie może mieć. Nie może być mocno naprężone, bo wtedy mu odwala. Także tak to wygląda. No tutaj wlewanie oleju to jest naprawdę fajne. Hop. Muszę uważać, żeby tam nie leciało. No i tutaj od pokrywy się odkręca śrubę. Jak tą siłą będzie leciał olej, no to znaczy, że można zakręcić i jeszcze dolać. I tutaj chyba pół litra wchodzi, albo i więcej. I zawsze do WS-ki Lux 10. Do WS-ki, do silników tych starszych ogarów. Zawsze na tym tutaj samuś nam chodzi. W sumie od początku. O, już tam zaczyna lecieć. No, zaczynamy orkę zimową. Kurde, mówię, przeorzę to. Dopóki jest mokro. Jest za mokro w sumie. Kurde, tu pod górę ma co uciągnąć się. No, łyse opony ma, co prawda. No, ale tak ciężko to naprawdę jeszcze nigdy nie miał jak tu. Mówię, przyłożę od razu. Kurwa mać. Że chyba teraz wypłycić trochę pług. Powinno być dobrze. Ale co będzie zaorane, to będzie. To jest w sumie ten czas u nas tak 14, koło 14 zawsze ruszałem z orką zimową. Więc no tak to wygląda. O, tu jeszcze z wiosny oborniczek się troszeczkę oruje. Ale nie jest źle, dosyć ładnie kryje, jeżdżę jedynką. Nie chcę tak szybko jechać, bo to orka zimowa. Więc żeby ta skiba tak stała, nie rozkruszyła się. O, tak tutaj zobaczcie. Jest pięknie. I tak to wygląda. No jest pulchno, nie wiedziałem, że będzie aż tak pulchno. No co zrobisz? O, tutaj sobie też tak. Tutaj oczywiście wyjdzie mi z klina, bo wychodzi tutaj pod górę. Już pola na górce się robią takie ten. No zobaczcie, dzisiaj wuja sprysko to też tu widzę, było ostro. No popadało ładnie dosyć. Dużo popadało. No cóż, najwyżej się wypłyci, ale od jutra znowu cholera deszcze i znowu będzie dupa.
No ale czy to zorać? Lepiej, żeby było orką zimową więcej wilgoci niż wiosenną, żeby było sucho. Także no tak to wygląda. No, jakiś kabel. O, bałem się, że tu trochę po kapuście nie przykryje, ale przykrywa dosyć ładnie. No. Boję się, co będzie tu po truskawkach. Ale przyjmijmy, że będzie dobrze. Dobra.